Od wielu lat w internecie krążą dziwne nagrania, które przedstawiają aktywności ducha. Odnalazłem jeden kanał, który do niedawna posiadał tylko 66 subskrypcji. Steps Basement 89. Opublikowała serię filmów na swoim kanale prawie 10 lat temu, w którym to pokazuje dziwne aktywności ducha w jej domu. Ale wróćmy do tego opublikowanego w lutym 2011 roku. W nagraniu opowiada o aktywnościach, które mają miejsce w jej piwnicy, a następnie robi się trochę dziwna.
Hi everyone, my name is Steph. I live in New York, and I just wanted to do a little bit of an introduction to my channel, Steph's Basement 89. Basically, I think my house is haunted, which I know sounds silly, and I still feel kind of silly saying it, but I guess I shouldn't. We figured out that about the start of the new year of this year was when things started to happen. It's mostly in the basement, but right? Did you, or are you fucking with me?
Yeah. Someone standing in the doorway. I saw it. No. Someone standing in the doorway.
So, can you... Don't go far. <laughs> Fuck you.
I'm gonna look it up. I'm gonna go check it out.
So, <laughs> as I'm fucking recording to you, pardon my language, I feel like I just saw someone standing in the doorway, and so did he. No one, right?
No. That was definitely something.
Mm-hmm.
Sounds like someone was walking around.
Mm-hmm. Okay. We'll be back. But yeah, this is an introduction, <laughs> a pretty good introduction to my channel. And freaking out a little bit right now, but that's okay. I hope you enjoy. Bye.
Wszystko to można sfałszować, jednakże uwierzcie mi, w następnych filmach robi się bardziej przerażająco. Steph twierdzi, że to najbardziej nawiedzony obszar jej domu, czyli piwnica. Jej pies Bella wydaje się być trochę przerażona, będąc w tym miejscu.
So normally when I come home from work, my dog Bella will come running to the door to greet me or whatever, and I just came home and she didn't do that, and it ends up she's down here in the basement just obsessing over this closet door. She's never done this before. It looks as if she's waiting for it to open, or she thinks there's someone behind it, or it's like she acts like she's acting how she does when she wants to get into one of the rooms upstairs. But she hasn't acknowledged me at all since I came home, which is very weird. Bella! She's not even answering to her name. I'm just gonna open it. If I could pull it. See, baby, there's nothing there. There's nothing there. There's nothing in there, crazy lady. Well, it's dark, but as you could probably see, there's no one in the closet, thank God. See, baby, there's nothing there, lady. Nothing, okay? Oh, she's back to sniffing it again. It's fucking freaking me out. Come on, let's go upstairs.
Przez następny miesiąc autorka słyszy dziwne dźwięki dochodzące z piwnicy oraz dzieją się tam rzeczy, które uważa za nadprzyrodzone. Ustawia kamerę, aby nagrać piwnicę, a konkretniej szafę. Przez wiele godzin nic nie rejestruje, poza tą jedną rzeczą. Zdarza się ona w piątkowy wieczór. Gdy jej koleżanka siedziała wieczorem w swoim telefonie, jej drzwi od szafy same się otwierają. Chociaż jest ona nadal sceptykiem, widzimy, jak wybiega na palcach prosto z tego pomieszczenia i słyszymy, jak biega po schodach, więc teraz na pewno jest przestraszona. Teraz przenieśmy się do jednej nocy, kiedy Steph i jej przyjaciółka Rochelle spędzają razem czas. Zbliża się północ. Steph decyduje się nagrać krótki film dla jej współlokatora, który pojechał na wakacje. To, co złapała na kamerze, mrozi krew w żyłach.
Are you videotaping?
Yeah, it's for Stan.
Hi, Stan! I won't break them.
<laughs> Michelle's getting like really good at the drums. So you might have some competition when you get back. <laughs> We love you. We'll see you soon.
Widziałeś to? Gdy Steph patrzy na aparat, przy otwartych drzwiach szafy stoi tam jakaś przerażająca postać. Kobieta w białej sukni stoi i patrzy. Gdy Steph pokazuje po raz kolejny swoją przyjaciółkę, nikogo już tam nie ma. Paranormalna aktywność w jej piwnicy jest prawdą. Jednakże co się stało po tym zjawisku? Niestety nigdy więcej się już nie dowiemy, ponieważ Steph nie opublikowała żadnego innego filmu od tego czasu na swoim kanale. Minęło już 10 lat.
Właściciel domu skontaktował się z youtuberem i paranormalnym sceptykiem El Cubo Oficial, który zaprosił go do zbadania dziwnych zjawisk paranormalnych w domu w Meksyku. Wiele lat temu, przed wybudowaniem domu, był tam sad. Kiedy deweloperzy wykopali wszystkie drzewa, byli zszokowani, gdy znaleźli niewyjaśnione szczątki dwóch ciał, pochowanych w sadzie. Jedno z ciał należało do dziewczyny. Na tej ziemi później zbudowano dom, a mieszkająca tam rodzina była przerażona działaniami nadprzyrodzonymi. Mówią, że rzeczy poruszały się tam same, słyszeli niewyjaśnione szepty dziecka, a nawet widzieli widmo. Pojawienie się młodej dziewczyny spacerującej po korytarzu w końcu doprowadziło do wyprowadzki rodziny, ale właściciel domu twierdzi, że jest on tak nawiedzony, że nikt go nie kupi. El Cubo Oficial zgadza się zbadać rzekomo nawiedzony dom. Towarzyszy mu badacz zjawisk paranormalnych Paco Santin oraz medium psychiczne i właściciel domu. Śledztwo jest transmitowane na żywo w serwisie YouTube. Grupa wchodzi do domu i przeprowadza dochodzenie.
Niña.
Ah, no mames, se vino una sombra atrás del... Sí, sí.
¿Dónde?
Sí, aquí por el pasillo atrás de Paco. Aquí, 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 aquí. Para el cuarto este.
¿Acá?
Sí.
¿Quieres usar esta?
No, con esta. Es más, guárdate esta, Paquito. ¿Me puedes dar tu lamparita?
Sí, sí, sí.
Agárrate esta.
Voy, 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 voy.
¡Ay, no mames!
Ah, niña, a ver, salte a la calle. Salte a la calle.
Santi.
Ay, me vaya la chingada.
Sí hay algo aquí, güey. Aquí, aquí, aquí.
No, ya voy a la chingada. <laughs> Voy a la chingada.
¿Dónde la escondiste, cabrón?
No, pues no hay nadie.
No sé, busca, busca, busca.
No te pases de verga, güey. Alguien, hay una niña aquí, te lo juro que sí dijo hola. ¡Hola!
¡Ay!
¡Oh!
Ah, no mames.
Cabrón.
La puerta se cerró. No, estamos aquí. Está de afuera.
¡Oh! Escucha, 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 están caminando.
Ay, güey.
Hola. ¿Estás aquí?
Pipa twierdzi, że widzi coś czającego się za tylnymi drzwiami, a potem wszyscy słyszą głos dziecka gdzieś w domu. YouTuber El Cupo, który jest sceptykiem, jeżeli chodzi o zjawiska paranormalne, sądzi, iż inni mogą robić mu psikusa, puszczając odgłosy z telefonu. Po rozejrzeniu się i sprawdzeniu terenu działki, prosi ich wszystkich o opróżnienie kieszeni. Zostawiają telefony na materacu i na stole. Ma to na celu wyeliminowanie jakiejkolwiek szansy, że jeden z nich może odtwarzać jakieś dźwięki z telefonu. W momencie, gdy twórca wyjaśnia swojej publice, że ciężko mu uwierzyć w zjawiska paranormalne, uchwycił coś absolutnie przerażającego.
Pero se me hace difícil aceptar que hay una niña aquí. O sea, no es como... Si quieren que sea honesto, yo escucho una persona viva. O sea, si quieren que sea honesto. Tlacuache, gracias por tu apoyo. Nos quedamos en silencio. En silencio.
Widzieliście to? El Cubo nie jest świadomy, że tuż obok niego udało mu się zarejestrować bladą twarz młodej dziewczyny, która jest w oknie drzwi tuż za nim. Dopiero po kilkunastu minutach, gdy przeczytali czat, odkryli, co tak naprawdę udało mu się zarejestrować. Gdy wchodzą do pokoju, aby zobaczyć, czy ktoś tam jest, nikogo tam nie ma. Czyżby udało mu się zarejestrować ducha dziewczyny, której to szczątki znaleziono na terenie posiadłości? Czy też jest to tylko wyszukana mistyfikacja? Ty decydujesz. Dumna mama dwuletnich trójaczków dzieli się swoją historią bezpłodności do macierzyństwa na TikToku i innych mediach społecznościowych. Jej TikTok jest poświęcony dzieleniu się historiami i filmami z jej trzema dziewczynami, a ona nigdy nie opublikowała niczego związanego ze zjawiskami paranormalnymi, aż do pewnego wieczoru. Kiedy kamera w sypialni dziewczyn rejestruje coś bardzo przerażającego, gdy budzą się one z drzemki. Trojaczki obserwują i wskazują dokładnie tę samą ścianę. Wydaje się, że mówią do czegoś, czego nie ma. Caitlin mówi, że nie ma pojęcia, co widziały dziewczyny i nie potrafi wyjaśnić ich dziwnego zachowania. Ale kolejnej nocy o 3:40 jej córka Millie budzi się z płaczem, boi się czegoś, co jest dokładnie na tej samej ścianie. Mała Millie płacze, gdy wyjaśnia matce, że widziała potwora na ścianie w jej pokoju. Więc to właśnie widzą trojaczki. Czy to w ogóle możliwe, aby wszystkie trzy widziały jakiegoś potwora? Josh z kanału Order Studio twierdzi, że wraz ze swoim przyjacielem Codym byli sami w domu w Oxford w północnej Karolinie, gdy nagle dziwne rzeczy zaczęły się dziać. Światła zaczynają migotać i słyszy dziwne dźwięki. Nie trzeba wyjaśnić, że autor nagrania jest dość przerażony. Bierze telefon i zaczyna nagrywać krótkie filmy z dziwnych wydarzeń, aby przesłać je następnie swojej dziewczynie.
W końcu Cody ma już dość i wychodzi na zewnątrz na kilka sekund, aby zrobić sobie przerwę od szalonych rzeczy, które dzieją się w jego domu. Po chwili odpoczynku zbiera się na odwagę i ponownie zaczyna nagrywać. Cofa się do środka, co jest absolutnie przerażające.
Nope, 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 nope.
Drzwi szafek same się otworzyły, a krzesło samo się przewróciło. Jednakże twarz, która gapi się na chłopaka z prawego górnego rogu drzwi, jest dopiero przerażająca. Cody jest szokowany, kiedy przegląda swoje nagrania. Do dnia dzisiejszego nie ma pojęcia, czym może być ta przerażająca twarz. Więc jak myślisz, co to może być? Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się spodobało. Nie zapomnijcie również wpaść na poprzednie filmy, jak i oczekiwać najnowszego. A, i wpadnijcie na Instagrama, neksu przez 3u, jeżeli jesteś ciekawy, co porabiam poza YouTube'em. Na razie i do jutra.